Wydaje mi się, że współczesne wzornictwo, czyli to tworzone teraz, odnosi się do tej spuścizny historycznej, którą między innymi możecie zobaczyć tutaj na wystawie Chcemy być nowocześni. Wzornictwo albo najlepiej projektowanie, tym się zajmuję, więc jest to mój zawód, ale oprócz tego absolutna pasja, w zasadzie coś, co, co jest zarówno moim hobby, sposobem na życie, jak i pracą, z której żyję. Bardzo lubię rzeczy, które są takie, jak mają być i to wszystko, czyli nieprzegadane, często przyziemne. Nie lubię przerostu formy nad treścią. To, co robię, ma relacje zarówno z korzeniami polskimi, z tym, że z tej kultury się wywodzę i relacje z chociażby na pewno z tym, co tu jest na wystawie. Natomiast jednocześnie współcześnie, współczesne wyzwania, dość uniwersalne na całym świecie, ale nie, nie zawsze, powodują, że staramy się tworzyć jako projektanci świat lepszy dla jak największej grupy odbiorców. Jesteśmy w jakimś sensie predysponowani do tego, żeby zaznaczyć swój wkład w tą taką już globalną kulturę i wydaje mi się, że to jest dobry czas dla, dla ludzi stąd i dla tych pokoleń, które teraz kończą szkołę, zaczynają czy niedawno skończyli projektowanie rzeczy użytkowych. Jest taką dyscypliną, która jest gdzieś pomiędzy kulturą, czyli tożsamością kraju, czyli kulturą materialną, która z jakiegoś kraju wychodzi i można się nią chwalić, a jednocześnie gospodarką. Jest, jest jak gdyby na, na styku tych dwóch światów. Świat kultury, świat y, przemysłu i gospodarki y, no, miesza się bardzo w, w obszarze, jakim jest wzornictwo. Aranżacja wystawy Chcemy być nowocześni tutaj w Gdyni jest najlepszą z tych, które miały miejsce do tej pory. Są to produkty przemysłowe, które stworzone są do przestrzeni architektonicznych, różnych, często zdecydowanie mniejszych niż ta tutaj, ale one dostają naprawdę oddechu w takiej przestrzeni, która jest współczesna właśnie, nowoczesną jest architekturą. Jest więcej miejsca na kontemplację jak gdyby tego, co tutaj oglądamy, czyli można się przejść i przechodząc od jednej ekspozycji do drugiej, nawet nad czym się zastanowić. W związku z tym no, każda przestrzeń galerii czy wystawy, która daje odwiedzającemu trochę możliwości otworzenia się i, i myślenia i oddechu, też jest, no, no, jest czymś bardzo pozytywnym. No, tutaj się to dzieje i dzięki temu ta wystawa naprawdę świetnie tutaj wygląda.